Hej, ja tu Nadia Nadia i dziś mam dla Was Q and A, odcinek pierwszy, jestem z Nikiem Nikiem. Yy, I yy, wiem, nie zadawaliście pytań, ale czy ja wymyśliłam kilka pytań i będziemy dzisiaj na nie odpowiadać. Yy, od razu chciałabym pozdrowić Nieprzespane Noce, taką youtuberkę, która mnie subskrybuje i zadałaś yy, mi taki komentarz pod filmikiem: moja świnka morska, yy, wywal wapno, kup karmę wersele, laga, kawia komplety, nie wiem jak to tam się wymawia. No i y, ja chciałabym powiedzieć, że ja lubię tą karmę, którą mam i jej będę właśnie używać, więc y, no pozdro dla Ciebie, ale wiem, chciałaś dobrze mi radę dać, dobrą radę, lecz ja wolę tą karmę, którą mam i będę jej używać. Y, więc myślę, że możemy już y, zacząć. No więc pierwsze pytanie to, jaki jest Twój ulubiony kolor? Niko, Niko powie, jaki jest jego ulubiony kolor.
Black.
Black, czarny.
Mhm.
Po polsku mów, nie po angielsku. A mój ulubiony kolor to, nie wiem czy wiecie, ale to jest turkusowy, to jest mój ulubiony kolor.
Sutkusowy.
Turkusowy. No i to jest mój ulubiony kolor i taką mam koszulkę. <laughs> Dobra, i to jest mój ulubiony kolor.
A ja mam to ubranie od wczoraj, który noszę. <laughs> Dzisiaj.
No i teraz tak. Czy Niko Niko ma na imię Nikodem? Tak, Niko Niko jest Nikodem. Nazwiska nie podaję. No, więc tak, to jest Nikodem, ja jestem Nadia, ale ja podwajam imiona wszystkich i to jest Niko Niko, ja jestem Nadia Nadia i jeszcze widzieliście Maję Maję. No. I tak, yy, yy, czy podam numer telefonu? Nie, nie podam wam numeru telefonu. Nie, nigdy. Yy, yy, jak często widujesz się z Nikiem Nikiem? Yy, ja się z nim widuję tak dosyć teraz rzadko w wakacje, bo on, jego mama jest, yy, ma urlop i Niko Niko jest w domu.
Nie, już nie ma.
<laughs> No, ale on rzadko do mnie przyjeżdża, rzadko się widzimy teraz w wakacje, ale
Ale teraz Nadia zostanie na trzy dni i będziemy widzieć się trzy dni.
no, <laughs> będziemy razem trzy dni, więc fajnie. Yy.
Ja.
<laughs> I yy, czy ty będziesz mieszkać w jakimś domu jednorodzinnym, czy nie? Niko Niko mieszka w domu jednorodzinnym, już tutaj mieszkamy teraz, sobie y, jesteśmy. Ja na razie mieszkam w bloku, ale później będę mieszkała już w domu jednorodzinnym, więc jeśli chcecie to wiedzieć, no to macie. Ile masz lat? Y, Niko Niko, ile ty masz lat?
Siedem.
No, Niko Niko ma siedem lat, a ja mam dziewięć obecnie. E, więc tak to jest właśnie. E, I e, co najbardziej lubisz robić? E, no, Niko Niko to co najbardziej lubisz robić?
Ja tam bawić się, biegać na dworze, kąpać się. Jestem tam nie lubię grać.
Ja to chyba najbardziej lubię siedzieć na YouTubie, w internecie. No to są moje ulubione rzeczy. I w ogóle lubię je robić najbardziej. I tak, jaki, jaki jest twój ulubiony YouTuber? Nikodem nie za bardzo jest zagłębiony w tym temacie, ale obydwaj bardzo lubimy Blowka, bardzo lubimy Mary Kate Ann.
Na czekoladowe schody oglądaliśmy to ile?
No, bardzo lubimy Mary Kate Ann. A ja osobiście lubię bardzo Blowka, Mary Kate Ann oraz y, y, lubię też bardzo y, Adriannę Skon.
Hmm.
No, Niko nie jest zagłębiony w tym temacie, więc on wam o tym nie opowie niestety, no ale... No macie. Y, czy lubisz, czy masz jakiegoś Facebooka, Instagrama, Twittera, Tumblra, bloga, Snapchata? No, moi drodzy, ja nie mam żadnego takiego dostępu.
Ja też nie.
No, Nikodem tym bardziej, nie? <laughs> No, ja jedynie przez YouTube mogę się z wami kontaktować i też zapraszam na Google Plus. Tam postaram się te, od dzisiaj właśnie chciałam być bardziej aktywna tam. W sumie od niedawna chciałam być bardziej aktywna na tym. Na razie mi to niestety nie wychodzi, ale postaram się już niedługo być bardziej aktywna na Google Plus. Tam możecie też ze mną sobie pisać, bo na razie nie mam dużo fanów, więc będę wam odpisywać na pewno, więc piszcie do mnie.
Przepraszam, samolot był.
<laughs> O ile było słychać. O ile by było słychać, bo niedaleko nas jest tutaj lotnisko. My jesteśmy w Kłódce.
Na wsi.
No. I u nas jest brzydka pogoda, jakby ktoś chciał wiedzieć. Możemy wam pokazać. O, pójdziemy sobie. Jej, sapek, sapek, sapek. Brzydka pogoda, wieje wiatr.
A zobaczcie, co jest na dole. Flaki i
Bebe.
flaki zgniecione.
No. A u nas jest taki kwiatek. Jej, jej, jej.
Cienka.
No, a tam jest basen. Nie wiem, czy widać. Chyba widać. Nie jestem pewna. Myślę, że zobaczyliście, więc my idziemy z powrotem. I zobaczymy się za chwilkę.
Tylko
No hej, a więc już jesteśmy. I... <laughs>
<laughs> Przepraszam.
I będziemy teraz mieli. Macie w, zwol- w, w zwolnionym tempie, jak Niko beknął. No, więc już macie. Y, mam nadzieję, że was to rozśmieszyło. Y, no i teraz tak. Y, Do jakiej klasy chodzisz? Niko będzie teraz chodził do drugiej.
Drugiej A.
Do drugiej A. Chodził do pierwszej A, ale teraz będzie chodził do drugiej.
Nadia do trzeciej.
Będę teraz chodzić, ale chodziłam do drugiej A. <laughs> I my tak samo. A, A, A. No.
A, B, C, D, F, G, E.
Yy, I teraz...
L, I.
<laughs> I teraz tak.
L, A.
Yy, czy Niko Niko będzie z nami często występował na filmach? No niestety nie mogę wam tego obiecać, że będzie często, ponieważ Niko Niko, no to widzicie jak to jest. Yy, czasem, czasem, nie? Yy, czasem będzie, czasem nie będzie. Yy, kiedy kolejny filmik? Macie teraz przecież. Yy, no więc... Yy, tak. Yy... <laughs> Czy będziesz nagrywać jakąś nową serię? Oczywiście wiecie, że będzie nowa seria. Yy, yy, jeszcze nie wiecie, jak ona się będzie nazywała, po nie zapominajca. Yy. I ja coś wymyślę, niedługo się pojawi raczej ten odcinek.
Gitaka, gitaka, gitaka.
Może w tym samym dniu, co ten filmik będzie. Jej. E, <laughs> no więc zobaczycie, jak się będzie nazywała ta seria. E, I tak. E, <laughs> no więc Niko Niko jest z nami. E, I myślę, że właśnie takim zabawnym właśnie takim zabawnym akcentem możemy zakończyć, więc subskrybujcie.
Łaskotki, łaskotki.
Tu, tu, subskrybujcie, subskrybujcie, subskrybujcie. I jeszcze lajkujcie, lajkujcie, lajkujcie.
A fajnie.
I oglądajcie, oglądajcie, oglądajcie. No więc pa.